Turysto, robisz zakupy w Polsce? Nie masz miejsca stałego zamieszkania na terytorium Unii Europejskiej i chcesz skorzystać z tax free? Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszystkie dokumenty tax free wystawiamy elektronicznie i automatycznie przekazujemy na polskie przejście graniczne. Jak to działa w praktyce? Kupujesz towar u sprzedawcy funkcjonującego w systemie tax free. Zgłaszasz sprzedawcy chęć skorzystania z procedury tax free. Wybierasz sposób zwrotu podatku i formę, w jakiej chcesz otrzymać elektroniczny dokument tax free. Zanim przekroczysz granicę, sprawdź, czy posiadasz wszystkie towary, które są ujęte na dokumencie tax free. Na przejściu granicznym pokaż funkcjonariuszowi służby celno-skarbowej swoje dokumenty tax free. Jeśli nie masz wszystkich zadeklarowanych towarów, poinformuj o tym. Po odprawie system tax free wygeneruje elektroniczne potwierdzenie wywozu towarów. Możesz również otrzymać pieczęć Polska Cło na wydruku elektronicznego dokumentu tax free, jeśli o nią poprosisz. Otrzymujesz zwrot V A T w wybrany przez siebie sposób. Dowiedz się więcej na granica kropka gov kropka pl ukośnik tax free.